Dzisiejszy festyn jest z okazji 15-lecia klubu. Udało się go zorganizować przede wszystkim dzięki sponsorom. Przez 15 lat przybyło nam dużo zawodników.
Zapraszamy serdecznie. 3 minutki, no teraz już 2 minutki 30 sekund.
Obecnie mamy 360 chłopców, juniorów, dzieci, które trenują na co dzień w piłce nożnej. Dodatkowo mamy zespół dziewcząt, który niedawno otworzyliśmy. Też jest prawie niespełna 20 dziewcząt w zespole.
A taka ściana wody, taki wodospad wody przy tej temperaturze na pewno wszystkim się przyda.
Mamy zespół seniorski. Za chwilę otwieramy drugi zespół seniorski, ponieważ mamy młodzież z rocznika 2008, która kończy rozgrywki w swoich ligach w lidze wojewódzkiej, żeby zapewnić im dalej granie. Otwieramy kolejny zespół, żeby mogli rozwijać swoją pasję, jaką jest piłka nożna.
Staraliśmy się 15-lecie uczcić w ten sposób. Ogólnie mieliśmy samą rocznicę w styczniu, ale czekaliśmy aż do czerwca, żeby dzieciaki mogły wziąć tutaj udział, żeby pokazać, no bo tak naprawdę to dzieci głównie tworzą razem z nami ten cały klub. Chcieliśmy im podziękować za to, że są i rodzicom, i tutaj wszystkim fanatykom klubu. Udało się również tutaj zakończyć to ostatnim meczem. Mam nadzieję, że będzie wygrane.
Był tort z okazji 15-lecia, mamy teraz się odbywa właśnie piana party, mamy malowanie buziek, warkoczyki, mamy rzucanie balonikami z wodą, dmuchańce, konkursy sportowe, przeciąganie liny, jest tego bardzo dużo.
Przypominamy Sztorm Kosakowo prosimy o wielki, wspaniały, doskonałe genialny doping naszych wiernych fanów.
Mamy też wspaniałe panie tutaj mamy, które przygotowały ogromny poczęstunek dzięki też ofiarności naszych sponsorów.
Są troszeczkę cicho na razie, ale wierzymy, że zaraz będzie zdecydowanie głośniej.
Nadzorują to, mamy grilla dzisiaj, watę cukrową, popcorn, jest tego całe, całe mnóstwo, ciężko to wszystko wymienić jednym tchem.